Żegnamy reklamy.
Tu program Trzeci Polskiego Radia, przed mikrofonem Marta Malinowska, jest trzynasta. A wiadomości przygotowała i przedstawi Anna Zaleśna-Sewera.
Na forum rządu o nadużyciach przy wydawaniu pieniędzy z K P O. Za chwilę relacja naszego reportera. Wyłom w ukraińskim froncie na północ od Pokrowska może stanowić poważne zagrożenie dla obrony całego Donbasu. Gorący koniec tygodnia przed nami. Od jutra w wielu miejscach trzydzieści stopni, w kolejnych dniach nawet trzydzieści pięć. Gra toczy się o to, by pieniądze zostały w Polsce, a nie wróciły do Brukseli, powiedział o środkach z Krajowego Planu Odbudowy premier Donald Tusk. Tak przed posiedzeniem rządu odniósł się do kontrowersji wokół wydatków z K P O. Według doniesień medialnych za pieniądze dla branży turystycznej i gastronomicznej kupowano jachty, ekspresy do kawy i sauny. Przed kancelarią premiera jest Bartosz Bielecki. Bartku, jakie kroki w tej sprawie planuje premier?
To zależy od tego, co usłyszy od Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, czyli ministry funduszy i polityki regionalnej odpowiedzialnej za wydatkowanie środków z K P O. Niewykluczone są tutaj decyzje personalne. Mimo to o całe zamieszanie Donald Tusk oskarża poprzedników.
sto procent odpowiedzialności za kłopoty związane z wydatkowaniem pieniędzy europejskich ponosi PiS, jego idiotyczna, agresywna, antyeuropejska polityka i kradzież czasu.
Bo właśnie przez to, że pieniądze z K P O trafiły do Polski z opóźnieniem, konieczne było upraszczanie i przyspieszanie procedur, tłumaczył szef rządu. Donald Tusk liczy też, że w ciągu kilkudziesięciu godzin będzie można uznać sprawę za wyjaśnioną. Z kolei do końca września mają być też znane wyniki kontroli prowadzonych przez Ministerstwo Funduszy i Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości.
Relacjonował Bartosz Bielecki. Dziękuję. Załamanie frontu w Donbasie. Jak podaje ukraiński ośrodek analityczny Deep State, Rosjanom udało się przełamać front w rejonie Pokrowska. Wojska miały ominąć część ukraińskich fortyfikacji i przedrzeć się nawet na piętnaście dwadzieścia kilometrów za linię frontu w kierunku Dobropola. Nikt nie zakładał, że Rosjanie dokonają tego tak szybko oraz na tak dużą skalę, mówi Aldona Hartwińska, Polka organizująca zbiórki i przekazująca sprzęt ukraińskiej armii.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że przecięli kluczową drogę pomiędzy Dobropolem a Kramatorskiem. Ona już od dawna dla takich ludzi jak ja ona była nieprzejezdna, natomiast korzystało z niej cały czas wojsko. Odbywał się tamtędy transport logistyczny. Mówi się o wyłomie. Pytanie teraz polega na tym, na jaką odległość rosyjskie wojska się rozlały po tym wyłomie. Pytanie jest takie, czy Ukraińcy zdążą ściągnąć obwody. Pracuję z jedną z brygad, która jest w tej chwili już przerzucana na ten odcinek, ale czy nie będzie za późno, to też no, czas pokaże.
Zdaniem analityków wojska rosyjskie będą chciały nadal omijać linię ukraińskich fortyfikacji, kontynuować ofensywę na północ oraz starać się zająć Dobropole, by następnie zagrozić największym miastom Donbasu, takim jak Kramatorsk oraz Słowiańsk.
Dużo słońca i wysokie temperatury to prognoza na ten tydzień. Od jutra w wielu miejscach trzydzieści stopni, w czwartek i piątek ma być jeszcze goręcej. Powietrze będzie suche, a wysokie temperatury utrzymają się do niedzieli, zapowiada synoptyczka Agnieszka Harasimowicz.
Ciepły tydzień przed nami, właściwie już od jutra z każdym dniem bardzo ciepło, te trzydzieści pięć stopni, to na ten moment wiedzielibyśmy w czwartek i w piątek, przede wszystkim w piątek i w województwach dolnośląskim, zachodniopomorskim, a przede wszystkim lubuskie województwo i Wielkopolska. Tutaj naprawdę będzie w czwartek i w piątek bardzo gorąco.
Od czwartku do Polski zacznie napływać pył z nad Sahary, przez to niebo może wyglądać na zamglone. Zareagowali w porę i być może zapobiegli tragedii. Mieszkańcy Suwałk uniemożliwili jazdę pijanemu kierowcy. trzydziestodwulatek miał we krwi ponad dwa i pół promila alkoholu.
Do obywatelskiego ujęcia doszło w Suwałkach na ulicy Sikorskiego. Kierujący Audi poruszał się tak niepewnie, że wzbudził niepokój jadącego za nim kierowcy i jego pasażerów. Świadkowie od razu wezwali policję i poinformowali mundurowych o swoich obawach. Po niedługim czasie kierowca Audi sam zatrzymał się na poboczu. W tym czasie pasażerowie jadącego z tyłu samochodu natychmiast wysiedli ze swojego auta, odebrali mężczyźnie kluczyki i uniemożliwili mu dalszą jazdę. Od kierowcy Audi czuć było silną woń alkoholu. Po chwili na miejsce dotarł również policyjny patrol. Mundurowi przeprowadzili badanie alkomatem, które wykazało, że trzydziestodwulatek miał dwa i sześć dziesiątych promila alkoholu w organizmie. Teraz zachowaniem nieodpowiedzialnego kierowcy zajmie się sąd. Za prowadzenie pojazdu po alkoholu grozi mu do trzech lat więzienia. Policjanci przypominają, każdy pijany kierowca to potencjalny sprawca tragedii. Areta Topornicka, Polskie Radio Białystok.
To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio dwadzieścia cztery kropka p l.
Trochę chmur tylko na krańcach północno-wschodnich. W większości kraju słonecznie. Najgoręcej w Lubuskiem dwadzieścia dziewięć stopni, w centrum dwadzieścia sześć, chłodniej nad morzem dwadzieścia.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Pięć minut po godzinie trzynastej.
Tu Myśliwiecka trzy pięć siedem.
Dzień dobry Państwu. Olga Szućko tę audycję wydaje, Hanna Dołęgowska, yy, przepraszam, odwrotnie, Olga realizuje, Hania wydaje. Marta Malinowska przed mikrofonem. Tym drobnym potknięciem jeszcze raz yy, przywitamy się z Państwem i powiemy dzień dobry.